Cześć, witam na filmie, w którym przedstawię wszystkie dni tygodnia w języku fińskim. Poniedziałek, maantai. Bardzo proste. Wtorek, tiistai. Środa, keskiviikko. Czwartek, torstai. Piątek, perjantai. Sobota, lauantai. I niedziela, sunnuntai. Mam nadzieję, że się z tego będziesz uczyć. No i przy okazji...
Przy okazji, gdy będzie pod tym filmem 10 łapek w górę, to pokażę swoją twarz.
No i życzę wam miłej nauki fińskiego. Pa! A i muszę wam jeszcze podać najlepsze aplikacje do nauki fińskiego. Pierwsza aplikacja Ucz się fińskiego, to jest dobra aplikacja. Dobra, drugie. Fun Easy Large. No taka pszczółka, no. Dwie typy można wybrać. No i poza tym możesz też jakiś Lengo albo Duolingo, ale to już inna bajka. No, pa!